Top of the world. Yeah, top of the world. Top of the world. Yeah, top of the world. Top of the world. Yeah, top of the world.
Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, w którym tym razem przedstawię Wam niezbędne rzeczy, które każda kobieta powinna mieć w swojej szafie. Więc jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam do oglądania. Oczywiście to, co nosimy, to jak się ubieramy, wszystko zależy od naszego gustu. Jednak są pewne rzeczy, pewne klasyczne rzeczy, które każda, tak jak powiedziałam, kobieta powinna mieć w szafie. Wszystko, co teraz Wam tutaj pokażę, zamówiłam sobie na stronce American Outlet. Jest to sklep internetowy, w którym możecie dostać ubrania świetnej jakości, bo to nie są byle jakie ciuchy, tylko ciuchy znanych marek, czyli Tommy Hilfiger, Hollister, Calvin Klein, Reebok, Adidas, no po prostu wszystko tam jest, więc jeżeli lubicie markowe ciuchy, to koniecznie wpadajcie na ten sklep. A ja teraz przejdę do pokazywania rzeczy, które właśnie wybrałam specjalnie na potrzeby tego filmu. Pierwszy niezbędnik to biały t-shirt. W tym roku są szczególnie modne z jakimiś nadrukami, napisami. Ja akurat wybrałam taki, czyli Good Vibes Out, Better Vibes In. Idealna bluzeczka dla mnie. Luźny, biały t-shirt, zwykły, w którym każdy będzie dobrze wyglądał. Kolejna rzecz to musi być coś już bardziej takiego seksownego, w czym można iść na przykład na imprezę. E, ja mam tutaj taką czarną bluzeczkę z Reeboka. Niby wydaje się normalna i taka nic nadzwyczajnego, ale patrzcie, jakie ma wykończenie. Siateczka, co sprawia, że wyglądamy bardzo, no, atrakcyjnie i nie, nie, nie tak zwyczajnie już. A jeżeli już mówimy o seksapilu i atrakcyjności, no to oczywiście odpowiedni stanik to jest podstawa. E, bardzo modne są teraz staniki sportowe, szczególnie jeżeli ktoś chodzi na siłownię. E, Calvin Klein to jest, słuchajcie, klasyk. Taki szary albo biały z wykończeniem e, takim, takiej gumki. Jest mnóstwo e, podróbek e, tego fasonu, no ale najlepiej mieć właśnie oryginał. Następna rzecz to zwykła bluza, najlepiej szara z kapturem, ale może też być w jakimś fajnym kolorze z napisem, którą zakładacie w te dni, kiedy nic Wam się nie chce, albo po prostu, po prostu nie wiecie, co na siebie założyć i wkładacie wtedy tą bluzę. Ja mam w dwóch kolorach.
Taką bluzę szarą z Gapa. To jest szara, a tutaj jest różowa w takim odblaskowym kolorze. Jesteśmy cały czas przy naszej górnej garderobie, czyli przy bluzkach, bluzach. Była, był już zwykły t-shirt, niezwykły t-shirt, zwykła bluza, to teraz czas na <laughs> niezwykłą bluzę. E, coś eleganckiego, kiedy um, wychodzicie na jakąś specjalną okazję albo do restauracji, chcecie po prostu czuć się dobrze, wyglądać ładnie, e, to proponuję Wam taką koronkową bluzkę w kolorze białym, z takim szerokim tutaj łukiem, który podkreśli Wasz piękny dekolt. I ta bluzeczka jest z Hollistera. Teraz pora na te dolne partie, czyli zwykłe dżinsy. Dżinsy to chyba naprawdę każda dziewczyna ma w swojej szafie, jak nie ma, to musi mieć, bo to jest po prostu podstawa. Podstawa wyglądu. W tym sezonie modne są dżinsy z dziurami albo boyfriendy tak zwane. Ja mam tutaj takie dość właśnie szerokie, luźne dżinsy, wykończone suwakiem na nogawkach i, i nogawki są takie troszkę ściągane, a w pasie mamy gumkę, także są dostosowane do e, każdego i są one z Giesa. Wiem, że teraz większość kobiet na co dzień chodzi w spodniach, ale czasem chcą podkreślić tą swoją kobiecość i wtedy niezbędna jest spódniczka. Spódniczka najlepiej różowa, to wtedy już jesteśmy naprawdę wyjątkowo kobiece, wyjątkowo dziewczęce. Dla niektórych to może być przesada, to może wybrać sobie wtedy czarną spódnicę albo czerwoną. Ja postawiłam na róż! Zdaję sobie sprawę z tego, że też nie wszystkie kobiety lubią pokazywać swoje nogi. Dlatego tutaj um, w tej sytuacji polecam długą spódnicę. Ja mam akurat taką z Tommy Hilfigera, szara, um, taka mm, luźna, także też każdy dobrze będzie się w niej czuł, nie obcisła, spokojnie. W takim sportowym stylu, w której też można praktycznie wyjść po prostu z domu w każdej chwili. Przyda się na pewno. Jeżeli chodzi o nakrycia głowy, to królują teraz czapeczki z daszkiem. W każdym sklepie chyba znajdziecie takie. Ja akurat tutaj mam z Ralph Lauren w kolorze bieli albo różu.
A bardzo modny stał się ten styl Tumblr Girl, o którym zresztą nagrałam już film, więc jeżeli go nie, nie widzieliście, to koniecznie wpadajcie. No i też jeżeli nie jesteście fankami takich tradycyjnych kolorów, to biel albo właśnie róż idealnie tutaj się wpasuje. Będąc przy nakryciach głowy, to warto też mieć w szafie e, jakąś fajną czapeczkę oldschoolową, którą e, wtedy, kiedy macie na przykład bad hair day, czyli wasze włosy wyglądają tak, jak nie powinny wyglądać, wtedy wkładacie ją i nikt nawet się nie zorientuje, że tutaj chodziło o wasze włosy. Ja tutaj mam czapeczkę Michaela Korsa, zakładam ją. No i słuchajcie, ja jestem swag, swag. I na sam koniec to, co kobiety lubią najbardziej, oczywiście nie wspominając o butach. Mm, słyszałam, że niektóre nawet mają szafy przeznaczone tylko na buty. Um, ale ja mówię tutaj o torebkach, torebkach albo plecakach. Tutaj na przykład mam taką fajną torebeczkę. Mam ich aż tak dużo, że nawet nie mieszczą mi się w szufladach, więc po prostu stoi sobie na szafce. Ale moim faworytem, w którym się zakochałam, jest ten plecak Tommy Hilfigera. No, słuchajcie, idealny. Idealnie wpasowuje się w aktualnie trwającą modę na te wszystkie, wiecie, hipster, Tumblr i tak dalej. Ma gwiazdeczki, jest czarno-biały. I'm in love. I też ma odpowiednią wielkość, bo nie jest zbyt duży, nie jest zbyt mały, także wszystko na pewno tam się Wam zmieści. I to wszystkie niezbędniki, jakie każda kobieta powinna mieć w swojej szafie. Jeżeli macie jakieś uwagi albo na przykład czegoś nie, pokazywa- nie pokazałam, a Wy nie wyobrażacie sobie szafy bez tej rzeczy, to koniecznie piszcie mi w komentarzach. E, przypominam też, że na zamówienie na stronie American Outlet macie ode mnie rabat. Wszystko, wszystkie szczegóły znajdziecie w opisie tego filmu, także rozwijajcie tam na dole ten opis. No i e, to by było na tyle. Także żegnam się i pa pa!